Witamy w Barcelonie, I S E dwa tysiące dwadzieścia trzy. E, witam na stoisku firmy L G Electronics. Prezentujemy bardzo dużo nowych produktów. Przede wszystkim skupiamy się na tych produktach, które albo w niedawnym czasie pojawiły się w naszej ofercie, albo w tej ofercie pojawią się zupełnie niedługo. Em, To I S E różni się od poprzedniego przede wszystkim tym, że jest dużo więcej odwiedzających. Mamy wrażenie, że jest ich dwa albo trzy razy więcej. E, Kto przyjeżdża? Przyjeżdżają system integratorzy, przyjeżdżają ci, którzy, z którymi spotykamy się w Polsce, ale widzimy też, że jest sporo nowych klientów, z którymi dotychczas kontaktu nie mieliśmy. Ta wspaniała ekspozycja nam bardzo ułatwia pracę, ponieważ jesteśmy w stanie im pokazać, czym tak naprawdę dysponujemy, jak wygląda nasza oferta. Jest dużo większa ilość klienta końca, klientów końcowych. Dla nas jest to bardzo istotny klient, dlatego że to właśnie ten klient decyduje o tym, jak mają być wydane jego pieniądze, w jaki sposób mają być zainwestowane. Bezpośredni kontakt z nimi pozwala nam na nawiązanie nie tylko relacji, ale też bezpośredni przekaz dotyczący właśnie jakości naszych produktów czy dostępności.
W tym roku na I S E w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku L G prezentuje dużo nowości, dużo ciekawego sprzętu, dużo sprzętu, który może być bardzo fajny dla Was przede wszystkim instalacyjnie. Cała gama produktów L E D owych, nowości w postaci wirtualnego studia, gdzie na ścianach mamy ekran L E D owy z pixel pitchem dwa i sześć dziesiątych milimetra, na podłodze trzy dziewięć, nośności dwie i pół tony na metr kwadrat. To, co przyciąga uwagę wszystkich osób przechodzących, e, obok naszego stoiska, na samym froncie dwustusiedemdziesięciodwucalowy ekran Magnit L E D Pixel Pitch zero siedemdziesiąt osiem. Co ciekawe, za chwilkę, e, w wersji produkcyjnej do naszej oferty wchodzi ten sam ekran z Pixel Pitchem zero sześćdziesiąt osiem, więc te rozdzielczości będą jeszcze większe, obraz będzie jeszcze lepszej jakości. Świetne rozwiązanie instalacyjne, wszystkie połączenia kabinety łączymy bezkablowo, nie musicie się martwić o dostarczenie sygnału, zasilania, wszystko idzie na specjalnych konektorach, instalacja bajecznie prosta. E, co więcej z ciekawostek, bardzo dużo, tak jak powiedziałem na samym początku, ekranów L E D owych. Jednym z ciekawszych i lepiej sprzedających się rozwiązań ekran sto trzydzieści sześć cali typu all-in-one. E, z wbudowanym kontrolerem, budowany tylko i wyłącznie z dwóch kabinetów, wystarczy je połączyć. Ekran jest dostarczany razem z uchwytem ściennym, więc dodatkowo nie musicie się martwić o przygotowanie specjalnej konstrukcji po to, aby ten ekran, e, zawiesić. Nasze stoisko to, e, nie pokazywanie suchego produktu, ale staramy się pokazać pełne rozwiązania. Bo razem z naszymi partnerami prezentujemy wiele ciekawych rozwiązań, chociażby z DataPathem, rozwiązanie przygotowane specjalnie do control roomów. Razem z tym, e, Kontrolerem DataPatha pokazujemy ekran L E D, również magnit z pixel pitchem zero przecinek siedemdziesiąt osiem milimetra, sto trzydzieści sześć cali, pracujący w rozdzielczości cztery K. Świetne rozwiązanie, czerń e, gwarantowana przez to, że pomiędzy naszymi pikselami e, nakładamy jeszcze specjalną powłokę czarną, powłokę coatingową, tak aby mocniej wydobyć tę czerń, wydobyć kontrast, tak aby obraz prezentowany na naszych ekranach był jak najlepszej jakości. To, co w tym roku jesteście w stanie zobaczyć na naszym stoisku, to również największy do tej pory wyprodukowany telewizor hotelowy w technologii O L E D. dziewięćdziesiąt siedem cali, pracujący w rozdzielczości osiem K, ze wszystkimi zaletami O L E D-a, czyli perfekcyjna czerń, super kontrast, rewelacyjne kąty widzenia zarówno w pionie, jak i w poziomie. Stoisko L G to również cała gama produktów transparentnych, e, czyli monitory transparentne w wersji dotykowej, jak i bez dotyku. E, w wielkościach pięćdziesięciu pięciu cali to jest produkt, który już znacie, ale nowością jest monitor transparentny w wielkości trzydziestu cali. Super rozwiązanie dla e, mniejszych powierzchni, na pewno będzie się sprawdzać. Z transparentów również to, co widać tutaj przede mną, folia e, LEDowa, również znany produkt z pixel pitchem czternaście milimetrów, natomiast z nową jasnością. Tutaj prezentujemy produkt, który świeci jasności cztery tysiące nitów. Coś, czego nam brakowało w ofercie, wychodzimy naprzeciw waszym oczekiwaniom, wprowadzamy ten produkt do oferty. Będzie również za chwilkę wyeksponowany w naszym showroomie w Warszawie, gdzie zapraszam was, e, abyście nas odwiedzili i zobaczyli te produkty. E, to, co ciekawe i co może być również dla was interesujące, to również cała gama rozwiązań softowych. E, przenosimy się do e, clouda, nie rezygnujemy z wersji lokalnych, ale uruchamiamy możliwość e, odpalenia naszych softów w cloudzie. SuperSign C M S, znane dla Was rozwiązanie, jest dostępne w cloudzie. ProCentric trzy zero, czyli system hotelowy zarządzany przez z clouda, e, ze specjalną dedykowaną aplikacją dla menedżerów. Mogą sobie na swoich urządzeniach mobilnych zainstalować aplikację ProCentric trzy zero, zarządzać całym swoim hotelem z poziomu swojego telefonu komórkowego. E, rozwiązanie Connected Care, to o czym wiele, wielokrotnie mówiłem Wam podczas naszych webinarów, monitoring naszych urządzeń w sieci. Jesteście w stanie za pomocą naszego rozwiązania zdiagnozować sobie konkretny piksel na całym dużym ekranie. System Wam podpowie, który piksel nie świeci. Przyspieszamy tym samym naprawę, gwarantujemy to, że nasze produkty będą działać tak naprawdę bardzo dobrze, niezawodnie w, w Waszej e, infrastrukturze. Co do tego, e, nowość, e, rozwiązanie SuperSign Ed, czyli e, System stworzony po to, aby tworzyć kampanie reklamowe, aby dystrybuować content reklamowy na nasze monitory, na nasze monitory z bardzo mocno rozbudowanym systemem raportowym. Jeśli chcecie rozliczyć potem kampanie reklamowe, mieć dowód na to, że content wyświetlał się, w jakim czasie się wyświetlał, za pomocą tego rozwiązania jesteście w stanie to wszystko osiągnąć. To, co łączy wszystkie nasze produkty i technologie, które pokazujemy na naszym stoisku, ja nie chciałem się skupiać na konkretnych technologiach, bo nie o to w tym wywiadzie chodzi, ale to, co łączy, to, co chcemy Wam zaoferować, to przede wszystkim łatwość i e, intuicyjność naszych rozwiązań. Łatwość pod kątem instalacyjnym, tak jak opowiadałem o, o Magnicie, bezkablowe kabinety. Jeśli mówimy o cloudzie i możliwości zarządzania z poziomu Waszych urządzeń mobilnych, wychodzimy Wam naprzeciw, chcemy, aby praca z naszymi urządzeniami, praca z naszym softem była dla Was naprawdę łatwa, prosta i intuicyjna. Uwierzcie, piętnaście minut z naszym softem wystarczy do tego, aby zacząć pracować w nim naprawdę szybko, sprawnie i efektywnie.
Nie każdy mógł się pojawić w Barcelonie, e, dlatego w niedługim czasie część tych rozwiązań, które prezentujemy na I S E, e, zainstalujemy w naszych e, showroomach, e, w naszym showroomie warszawskim. Zapraszamy klientów, tych, którzy nie mogli się tu pojawić, do tego, że przyjechali do nas, żeby się z nami skontaktowali, odwiedzili nasz showroom, ponieważ mnóstwo sprzętu prezentowanego podczas tej imprezy zostanie w tym showroomie zainstalowane. Także serdecznie zapraszam, do zobaczenia.